Pod Legnicą nad Kaczawą 26 sierpnia 1813 roku rozegrana została jedna z najsłynniejszych bitew kampanii antynapoleońskiej. Połączone siły prusko-rosyjskie pod dowództwem feldmarszałka Gebharda von Blüchera w strugach deszczu pokonały armię napoleońską. Niezwykle krwawa bitwa, walczono na szable i bagnety, ponieważ broń palna zawiodła, przeszła do historii jako bitwa pod Kaczawą. Tą krwawą bitwę upamiętnia mauzoleum bitwy pod Kaczawą, które znajduje się w historycznym pawilonie z 1918 roku w pobliskiej wsi legnickiej Dunino. W tym małym pawilonie przechowywane są eksponaty nawiązujące do bitwy. W 1996 roku mauzoleum odnowiono i przygotowano ekspozycję. Klucz do mauzoleum znajduje się u życzliwej pani sołtys.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.